Witam w kolejnym filmie. W tym filmiku chciałabym porównać dwa zapachy. Zapachy, które mi się bardzo szybko ze sobą skojarzyły. Oba są niszowe, przechodziły reformulację. To są faktycznie marki bardzo mi bliskie, bardzo przeze mnie lubiane. Chodzi o markę, której została poświęcona całkowicie osobna seria, pierwsza seria poświęcona marce perfumowej, czyli marka L'Artisan. I chodzi tutaj o zapach Tea for Two. Chodzi o zapach, który tak naprawdę pokochałam nie od samego początku. Pokochałam ze sprawą dekantu od Wicki Marleny, dlatego że dawno temu na mnie ten zapach był przede wszystkim taki odymiony, wędzonkowy, a ja dymu wędzonkowego nie lubię. I tak naprawdę Marlena wspominała o wiśni, suszonej wiśni. Odbiór zapachu po czasie, po latach, po tym jak się używa zupełnie innych zapachów, może być kompletnie inny. I tutaj doznałam ogromnego olśnienia. Pamiętam, byliśmy nad morzem i ja używałam, praktycznie wtedy zużyłam cały dekant od Marleny. I przepięknie na tej przestrzeni nadmorskiej, wiecznej, świeżej, ten zapach ukazywał tak niesamowitą ilość suszonej wiśni. W zasadzie taką ciemną, ponurą, wytrawną, lekko dymioną, ale wcale nie wędzonkową herbatę z suszoną wiśnią. I powiem szczerze, pewne podobieństwo do tego zapachu zauważyłam faktycznie w tych zapachach, które też poznałam dzięki Marlenie, czyli właśnie Marlena wspominała o tym, że można czegoś takiego się doszukać w zapachu Tonka. Tonka była z Reminiscence, tak. Oraz Molinard Cure, odkryte również przez Marlenę, gdzie tak naprawdę wiśni w nutach nie ma, ale efekt wieczorowej wiśni jak najbardziej jest. Natomiast mam zapach innej marki, którą bardzo lubię, którą to tak naprawdę poznawałam, mówię o tym zapachu też konkretnie, Russian Tea Masque Milano. Miałam bardzo dawną wersję, małą ilość, gdzie była herbata z owocowością, ale taką bym powiedziała bardziej leśną owocowością. Później miałam flakon nowej wersji. Wiem, że z tej wersji Marlena miała dekant ode mnie i ona nie była tak owocowa. Była taka dosyć przybrudzona, ciężkawa. I albo ten zapach tak odbieram inaczej po czasie, ale mówię teraz o dawnej wersji, albo jakieś tam jeszcze były mikroreformulacje w międzyczasie, jak uważam, że były w dawnym, podkreślam dawnym bacie marki Zoologist.
Dlatego, że niektóre są takie bardziej zauważalne, niektóre są po prostu mniej zauważalne, ale mam teraz ręka w rękę dawna wersja Russian Tea i dawna wersja Tea for Two, ale tam też miałam różne wersje już po dekancie odlewce od Marleny. Miałam i flakon, miałam i jeszcze inną wersję próbkę i teraz dekant i one się trochę różnią. Jakby wspólna część jest taka sama, ale są wersje bardziej odymione, są wersje bardziej owocowe, są wersje, nawet ta, którą teraz mam, która względem ręka w rękę Musk Milano, bo powiem tak, Musk Milano dawna wersja ostatnio odbierałam dosyć wytrawnie, taką wytrawną, lekko odymioną herbatę z ciężkością, siłą, ale sporą dozą wytrawności, kompletnie bez słodyczy i właśnie z taką wytrawnością owocowości wiśni, czy nie owoców leśnych. Stąd też właśnie podobieństwo ogromne do tego Tea for Two, zwłaszcza tej wersji, którą miałam od Marleny. Ale mam teraz dekant innej wersji i ręka w rękę porównałam i ta wersja, faktycznie podobieństwo jest duże, zwłaszcza po czasie, ale ona jest jakby cieplejsza i taka aura trochę słodsza i troszeczkę korzenna, wyczuwalna jest Tea for Two, mówię nadgarstek kontra nadgarstek. Także o tym chciałam powiedzieć, ale warto te zapachy mieć na uwadze, wszystkie, które wymieniłam, w sumie tych 5 zapachów. A pokażę zapachy, flakony, o których jeszcze nigdy nie opowiadałam. Memo, o tym zapachu Memo jeszcze nie opowiadałam, także będzie. W ogóle jeżeli chodzi o markę Memo, pewnie będzie kompendium tej marki. Dużo zapachów mam w swojej kolekcji, dużo zapachów się przewinęło. One generalnie są w takiej szacie graficznej. W tym zapachu jest wskazywana kwestia biblioteki, takiej aury dawnej biblioteki, bardziej niż księgarni, także tutaj pod tym kątem chciałam koniecznie poznać.